Tutaj widzimy dosiad jeźdźca wyścigowego, czyli generalnie strzemiona, czyli tam, gdzie jeździec trzyma nogi, są dość krótkie. W tej chwili jeździec siedzi w siodle, ponieważ koń idzie stępem, natomiast podczas galopu jeździec staje w strzemionach. Taka pozycja powoduje to, że jest jakby mniejszy opór powietrza. W momencie, kiedy jedziemy, nie mamy takiej styczności jakby z ciałem konia. Odpowiednio się ustawiając, zmniejszamy cały ten opór naszego ciała, tak? Czyli i mamy dobry środek ciężkości, również, również skoordynowany z koniem. W ten sposób powodujemy to, że koniowi po prostu lżej się galopuje, bo tutaj wszystko chodzi o to, żeby koń jednak miał jak najmniejszy ten ciężar na swoim grzbiecie, tak? Styczność jeźdźca z koniem jest tak naprawdę oparta głównie o stopę, no i częściowo też o łydkę. To zależy od tego, z jaką długością strzemion tych puślisk jeżdżą jeźdźcy, bo jeżdżą niektórzy w tak krótkich, że ta styczność jest naprawdę tylko i wyłącznie palcami u stopy. Ona teraz zagalopuje, to będziemy mniej więcej widzieć, jak ten dosiad wygląda. I tak naprawdę im mniej jeździec porusza się na tym koniu podczas jego galopowania, tym dla konia lepiej. On jest wówczas spokojniejszy. Generalnie tutaj widzimy, ten koń galopuje bardzo powoli. To jest taka na tak zwaną rozgrzewkę. Często na rozgrzewce nie jeździ się w tak krótkich strzemionach, jeździ się w troszeczkę dłuższych, ponieważ konie wyścigowe mają tendencję do tego, że się denerwują, bo one już sobie kojarzą to, że jak jeździec już siedzi w tym specyficznym dosiadzie, to znaczy, że będzie szybko, czyli będzie, będzie większy wysiłek i to powoduje to, że on się jednak denerwuje. Tutaj widzimy, jeździec galopuje na koniu w tym specyficznym dosiadzie, czyli ręka oparta o szyję, stoi w strzemionach i w ten sposób się galopuje na koniach wyścigowych. Od momentu startu jeździec przyjmuje taką pozycję. Możemy się teraz przetransportować na tor. Wyścig tak naprawdę składa się w sumie z trzech faz, jeżeli chodzi o gonitwy płaskie. Pierwsza faza to jest oczywiście start ze start maszyny. Wówczas konie są tam wprowadzane, wiadomo, sędzia starter daje znak i puszcza start maszynę. Rolą jeźdźca wówczas jest prowadzić tego konia przez sto metrów w linii prostej, sędzia konstarter i minąć sędziego konstartera, który daje wskazówkę flagą, czy start był równy, bądź czy wystąpił jakiś falstart.
E, W momencie, kiedy startujemy ze start maszyny takim koniem, jeździec musi być czujny i uważny, ponieważ to on poniekąd daje sygnał temu koniowi, że on ma wystartować. E, Musi tego konia również e, pobudzić i napędzić, żeby on osiągnął e, odpowiednią prędkość. Czyli rusza na luźnych wodzach, ale na lekkim kontakcie, tak żeby konia nie szarpnąć. Kolejną fazą wyścigu, kiedy już wystartujemy dobrze, jest jazda w dystansie. Wówczas jeździec przyjmuje taką pozycję, jak tutaj zaraz zobaczymy, prowadząc tego konia i uważając, żeby prowadzić go w odpowiednim tempie, żeby nie odstawał od innych koni, bądź żeby nie szedł za szybko, uważając na innych jeźdźców. Ostatnią fazą wyścigu jest oczywiście finisz. Finisz zaczyna się już tutaj na końcu prostej finiszowej. Wówczas jeźdźcy jadą w tak zwanym posyle. Posył to jest specyficzny dosiad, e, przy którym jeździec e, jak gdyby w, w sposób tego, że wypycha tego konia do przodu, jego szyję, powoduje to, że jego długość wykroku nieco się wydłuża. Tutaj w tej chwili jeździec ma taką pozycję, jak jedzie na koniu w wyścigu w dystansie, tak? Ręka oparta o szyję, mała styczność z ciałem konia. W tej chwili zakończyła klacz trening. Posył polega na tym, to jest ciężko wytłumaczyć właśnie, jeździec powoduje to, że jeżeli koń wyciąga nogi do przodu, czyli robi taką fulę do przodu, my wówczas wyciągamy ręce również do przodu, żeby tego konia jakby pobudzić, żeby jeszcze dalej te nogi wyciągał. Nie jest to tylko i wyłącznie ruch po szyi konia, tylko wygląda to tak, jakbyśmy chcieli pchnąć tą szyję do ziemi, czyli tak jakbyśmy ją pchali do przodu. Im więcej siły w to włożymy, tym lepiej jest dla konia, ponieważ bardziej mu pomagamy. Ale balans jest nie tylko i wyłącznie samymi rękami, ale jeszcze całym ciałem. Jeżeli jeździec jest w stanie e, właśnie włożyć e, cały ruch ciała w to, żeby wypchnąć tego konia do przodu, wtedy osiąga się najlepsze efekty.